Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Oto superowa, a jednocześnie bardzo prosta modyfikacja, jaką jest Blocks trzy D. Co ona nam dodaje? Ehm, oczywiście bloki, które niegdyś istniały w formacie dwa D, no i teraz są wraz z tym modem przekonwertowane do wersji trzy D, no i prezentują się naprawdę wyśmienicie, wręcz wybornie i podobnie jak oto te tutaj obecne shadery em, polepszają, jeżeli chodzi o, o piękno, nasz minecraftowy światek. Sami zresztą widzicie, tutaj chociażby te wszystkie kwiaty, roślinki są teraz w trzy D. Wcześniej wyglądało to jak kartka papieru i raczej odrzucało niż przyciągało wzrok gracza. No i teraz możemy budować pięknego rodzaju ogrody. Tutaj macie wszystkie te kwiatki, jak one ładnie teraz w trzy D się prezentują. Jedyne, co dostrzegłem z błędów, to to, że słonecznik nie wygląda najlepiej. Praktycznie nie ma tutaj tej, tej żółtej powierzchni tego, tego kwiatka. Ale co więcej, również wszystkie sadzonki, jak tutaj możecie sobie zobaczyć, zarówno w doniczce, jak i tutaj będąc posadzone na ziemi, wyglądają fantastycznie w tym formacie trzy D i moim skromnym zdaniem powinno być to wprowadzone na stałe do Minecrafta. No, nie powinno być to po prostu modem zewnętrznym. Co dalej? Również wszystkiego rodzaju uprawy. Zaraz to sobie wszystko ładnie zasadzimy, wszystko ładnie wyrosło. Jak widzicie, ziemniaki, zboże i tak dalej również teraz jest w trzy D i wygląda to, tak jak wcześniej wspominałem, naprawdę bardzo dobrze. Grzyby tak samo, zarówno w doniczce, jak i na podłożu prezentują się tak jak należy. Również te tutaj łodygi melonów, tak to sobie pozwolę określić, mają swój format trzy D, no i to naprawdę nieźle się prezentuje. Pajęczyny, no także jak widzicie mają ten format, co więcej redstone, dzięki czemu ten, ten drut redstone'a, no, wygląda całkiem lepiej od tego momentu. Podobnie jest z wszystkimi blokami, po których można się wspinać, tak jak tutaj widzicie oczywiście te liany oraz drabinki, które ponoć w najnowszym snapshocie mają się właśnie w takiej oto wersji trzy D pojawić. No i to jest naprawdę niezła rzecz, bo aż fajnie popatrzeć, jak wszystko jakby no ma tą, ma tą powierzchnię trzy D. Niewielka zmiana odnośnie jeszcze krat ironowych, jak i szyb. Ponoć tutaj też jakiś aspekt lekki trzy D jest w porównaniu do tego poprzedniego, choć tego tak bardzo nie widać. Najbardziej myślę zmieniły się te rośliny, ale zobaczcie, w połączeniu rzeczywiście z shaderami nasz świat staje się jeszcze bardziej e, piękny. E, falująca również e, trawa, tak jak sami zresztą e, widzicie w formacie trzy D, wygląda wręcz wybornie. Zatem to była ta prosta modyfikacja, z której warto skorzystać, także jeżeli macie ochotę, e, no i przypodobał wam się rzeczywiście ten model trzy D, no to polecam ją zainstalować. Zmiana, tak jak wcześniej wspominałem, niewielka, ale jednak zawsze coś dodaje realizmu do gry, no i nieco lepszego wyglądu moim skromnym zdaniem. Zatem jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie jak zwykle o ocenie tego filmu, skomentujcie, no i powiedzcie, co może chcielibyście zobaczyć następnym razem, jeżeli chodzi o modyfikację. Zatem z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.